Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać taki mały unboxing urządzenia, które, jak wiecie, wielu producentów w tym momencie już zaprzestaje dorzucać do Waszego smartfona. I ma to sens, ponieważ część z Was uważa, że Apple czy Samsung czy inni producenci robią tak z czystej perfidii, z czystej oszczędności i nie chcą dać ładowarki, podnoszą tylko ceny smartfonów. Otóż to być może jest tylko część prawdy, gdyż po prostu, jeżeli zwrócicie uwagę teraz, niedawno była premiera iPhone'a dwanaście, zobaczycie, jak cienkie jest pudełko, w jakim ten smartfon jest Wam dostarczany, to zrozumiecie, że w momencie, kiedy się sprzedaje naprawdę ogromne liczby, ogromne ilości tych urządzeń na całym świecie, to jakie to są oszczędności w magazynowaniu, w przewozie, czyli też niższe spalanie. Może to brzmi infantylnie, może to brzmi trywialnie, ale naprawdę przyznajcie się, ile macie w swoich domach ładowarek U S B do różnych urządzeń. No czy naprawdę z każdym smartfonem ta ładowarka jest rzeczywiście Wam niezbędna? No chyba nie, no ja sam mam tych ładowarek, nie wiem, z osiem prawdopodobnie, ja korzystam z jednej, ewentualnie z dwóch, bo jeszcze w samochodzie. Tym niemniej, jeżeli z jakiegoś powodu chcecie jednak kupić ładowarkę, jesteście użytkownikami, tak jak ja, urządzeń z logotypem jabłuszka, no to teraz jest promocja i możecie sobie kupić fajną ładowareczkę dwudziestowatową za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych z darmową wysyłką za pomocą firmy U P S. Przynajmniej ja tak dostałem. Czekałem na tę ładowarkę no kilka dni, ale z tego względu, że nie byłem w stanie jej odebrać wcześniej, a niestety to nie są, to nie jest paczkomat, także jestem skazany jakby na umówienie się z kurierem. No i najczęściej niestety jest tak, że kiedy kurier jest u mnie, to mnie nie ma, a kiedy ja mogę, to kuriera nie ma. A w U P S niestety jest ten problem, że nie można po prostu do nich zadzwonić, nie wiem, czy dodzwonić się do kuriera, tylko to wszystko jest mega zautomatyzowane. I tego typu automatyzacji mówię nie, bo uważam, że nowa, nowoczesna technologia ma sens, jeżeli nam ułatwia życie. A jeżeli utrudnia, no to chyba, chyba bez sensu. Ale nie o tym. Moi drodzy, yy, unboxing takiej ładowareczki. Zaraz Wam pokażę z bliska, jak ona wygląda. Yy, tutaj złącze jest nie U S B dwa czy U S B trzy, a yy, U S B C. Obecnie popularne, bo zdaje się tylko takie obsługuje e, szybkie ładowanie.
Proszę bardzo, tak wygląda pudełeczko U S B C dwadzieścia watów Power Adapter. Wersja europejska, jak widzicie, czyli jak do takiej zwykłej lampki. Eee, co my tu mamy? Parę języków. No okej, jak zwykle pełen minimalizm. Eee, Design by Apple in California. To jest oczywiście standard w przypadku oryginalnych ładowarek, bo to, y, tę ładowarkę kupiłem, y, w, za pomocą aplikacji Apple Store. Bardzo fajnie wygląda proces zamawiania, jest prosty, intuicyjny, tak jak to u Apple. Pora skorzystać z takiego oto narzędzia. A wiecie co? Może nie, bo nie bez powodu tu jest taki zielony element, za który trzeba pociągnąć. O. I co? Cyk. I co w środku? No dobrze, no <laughs> jest nawet instrukcja do ładowarki, od której zaczniemy. A co w tej instrukcji? Ok, specyfikacja, to Was na pewno inter- nie interesuje, a jeżeli interesuje, to jak kupicie sobie taką ładowarkę, czy taki zasilacz, to zapoznacie się z pełną informacją. Ja Wam tego i sobie na razie oszczędzę. Sama ładowareczka. No proszę, tu jeszcze instrukcja obsługi, taka grubsza, ho, ho, ho. Jak ktoś lubi, to proszę bardzo. Nawet, nawet po polsku zdaje się. Tak mi mignęło. Mm, rosyjski już znalazłem. No dobrze, no, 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 no jest po polsku, no musi być po polsku. Ładowarka, jak widać, w kawałku tektury. Pasjonujące, co? Po prostu każdy z Was wie, jak się obsługuje taką ładowarkę, no ale Apple zawsze y, pakuje te rzeczy w taki fajny, minimalistyczny i elegancki sposób. Także chcę Wam to pokazać. No i sama ładowareczka y, też w takiej folii. Może nie będę jej w tym momencie zrywał, ale tradycyjnie, jak to u Apple, jakość wykonania jest naprawdę bardzo dobra. Widać, że plastik jest też wysokiej jakości. Jedno złącze U S B. Tutaj mam, moi drodzy, taki kabelek. Wydaje mi się, że już nie pamiętam, szczerze mówiąc, czy on jest oryginalny, czy nie. Ale jak widzicie, z jednej strony złącze Lightning i z drugiej strony U S B C.
Wchodzi z takim bardzo charakterystycznym kliknięciem. O. Także nie ma możliwości, żeby Wam ten przewód się po prostu wyrwał. I powiem Wam, że mm, gdyby, wiadomo, że Apple ma tendencję do, szczególnie w Polsce, no bo to jest kwestia podatków. Tak naprawdę, gdy kupujecie sobie iPhone'a dwanaście, już nie pamiętam w której wersji, to podatek V A T to jest około tysiąca chyba stu czy tysiąca dwustu złotych. Także gdyby nie było tego V A T-u, no to y, wtedy koszt telefonu robi się absolutnie racjonalny, bo jakość wykonania, jeżeli się trochę orientujecie, stoi na naprawdę wysokim poziomie. I tak też wygląda ładowarka. Teraz zobaczymy, czy działa. W tym celu y, posłużę się kontaktem y, moim kuchennym. Przepraszam za ten bałagan za mną. Tu mam iPada, tu jest kabelek Lightning już podłączony do gniazdka. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Słyszeliście ten sygnał? To właśnie oznacza, że, że iPad nam się ładuje. Tutaj dowód. Yy, oczywiście yy, nie sądzę, żeby iPad nam się ładował w tym momencie z pełną mocą, ponieważ on yy, nie obsługuje jeszcze yy, szybkiego ładowania, ponieważ jest to sprzęt, yy, z tego co pamiętam, z dwa tysiące siedemnastego roku. Natomiast mój iPhone jedenaście, którego mam, już takie szybkie ładowanie obsługuje. To może teraz tak, jest godzina siedemnasta, równo siedemnasta i w iPhone'ie mam trzydzieści trzy procent baterii. Podłączyłem ładowarkę. Poczekam powiedzmy, nie wiem, z piętnaście minut i zobaczymy, ile będzie procent. Jak obiecuje producent, yy, akumulator smartfona powinno się naładować do pięćdziesięciu procent w trzydzieści, w trzydzieści minut. To u mnie to był króciutki test, bo miałem trzydzieści trzy procent, a po piętnastominutowym ładowaniu mam czterdzieści procent, także chyba coś tu jest nie tak. Być może jest tak, bo się na tym nie znam, że musi być odpowiedni kabelek o odpowiedniej przepustowości.
Także zobaczymy, jak to będzie działać dalej. Jeżeli macie takie doświadczenia, to proszę dajcie znać, bo wiem, że przewód, rodzaj przewodu ma znaczenie. Natomiast jeśli chodzi o samą ładowarkę, no ma generować dwadzieścia watów. Tak jak powiedziałem, jest zrobiona bardzo precyzyjnie. No i ze swojej strony uważam, że dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za taki sprzęt to jest naprawdę spoko. Yy, korzystajcie więc, jeśli macie ochotę, wchodźcie na Apple Store i inwestujcie w takie, w taką ładowareczkę. I tyle. Yy, krótko i na temat. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu.